Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
No myślę, że dobrze zaboksował Szpilka, że tam miał pewne momenty, że tam jakiś błąd popełnił, który go kosztował deski, ale w sumie dobrze zaboksował, pozbierał się po tym leczeniu i już panował nad sytuacją, trafił lewym, poprawił drugim i było po zawodach. Także myślę, no jest to jakieś no, świeże doświadczenie dla niego, nowa walka, no, może to było spowodowane tym, że tych ludzi było tam multum, że naprawdę zdobył sobie tam jakąś sławę, kiboli miał bardzo dużo, no ale w sumie no dobrze zaboksował. Ja myślę, że gdyby wcześniej zaczął tak boksować, jak boksował już to końcówę, to by wcześniej zrobił mu czasówę.